Wait, am I last? Ja jestem ostatnia?
Iwonka, jesteś ostatnia. Chciałaś moje miejsce zająć?
No, wait, wait, that's not fair. Okay, okay, hello, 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 hello. Hello, Toby, powitaj. Okej, ja cichutko se siadnę tutaj, wy mówcie dalej. Toby, siadnij se. Toby, nic nie mów, że są ostatnie. How embarrassing. Ja weszłam i wszyscy już mówią i piją i wszystko. Ja chciałam być, pić przy stole przed wszystkim. A ja byłam ostatnia. Ja się spóźniłam godzinę, ale ja myślałam, że wszyscy się spóźnią pięć godzin. So, ja nie wiem, jak, jak to się stało. No.
I kiedy Iwona już se siadnęła, impreza odpaliła na dobre. Trwa spotkanie żon Hollywood. Restauracja Sunset w Malibu widziała już wiele, ale zderzenia takich charakterów chyba jeszcze nie.
dwadzieścia pięć lat temu, sobie wyobraźcie, wielkie jacuzzi, Monika, włosy dotąd.
Dotąd, dokąd?
Jak Piękne.
dotąd, dotąd miałam włosy.
Ja też. E, prawie, że... Prawie...
A, a jak to wiesz, wy się znacie?
Tak, prawie że...
wait, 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 this is not right. Jak znacie?
Ale tutaj się poznałyśmy drugi raz, bo nie widziałyśmy się dwadzieścia pięć lat.
I nie zmieniłyście się, wyglądacie tak samo.
Nie, identyczne jesteśmy. Iza dzisiaj opowiedziała o zdarzeniu sprzed dwudziestu kilku lat. Oczywiście dawno, zanim zostałam mężatką.
No i tak, miałyśmy a dwóch y, Serbów, nie?
Oh my God!
Serbów!
Jak nimfy byłyśmy w tej jacuzzi.
Ale słuchajcie, to teraz już wiemy, dlaczego, dlaczego dwadzieścia pięć lat się nie widziały później.
No właśnie, widzisz?
Podzieliłyście się czy nie? Co się stało?
Czy, mam, czy ty gadasz, że ty orgy miałeś?
Widzisz? Widzisz?
A ty na mnie krzyczysz, że ja o seksie gadam.
A ty Ale nie możesz sobie normalnego chłopaka do domu przyprowadzić.
Oh my God.
Myśmy zaprosiły ich do jacuzzi porozmawiać o polityce.
A kto zaprasza facetów do jacuzzi, żeby o polityce rozmawiać? Come on.
Uniknąć wojny na Bałkanach. Każdy ma jakieś szczegóły w życiu, które y, zaciera. Ja to tak wytarłam gumką, że już zupełnie nie mogę sobie przypomnieć.
No i tak się skończyło, że dwadzieścia pięć lat żeście się nie widziały.
Nie, nie widziałyśmy się po tym ekscesie dawno.
No ale miałyśmy fajny czas.
No to ale nie zdradziłyście żadnych sekretów z jacuzzi. Ja ciągle nie wiem, co się wydarzyło w jacuzzi.
Nie, nic się nie wydarzyło.
Całowałyśmy się tylko.
Ale ze, ze sobą, tak?
No nie, z facetami.
Fajne są dziewczyny, którymi mamy tą samą chemię i mogłabym się na przykład z nimi spotkać raz czy dwa, czy zaprzyjaźnić, ale są niektóre, co, co mnie nie interesują. Jakoś tych sióstr nie czuję. No i ta, ta Ewa, co koło mnie siedzi, też za dużo takie chwalenie się, takie... Nie wiem. Bardzo lubię Monikę, taka dusza artystyczna i dobra dziewczyna. Córka z mamą też są fajne. I Iwonę.
Sukcesem jest to, że na przykład ja sobie mogę iść i kupić samochód. Mogę iść sobie kupić dom. Mogę iść sobie kupić jakiś tam boat.
To jest bardzo materialistyczne, nie zgadzam się z tym absolutnie.
Ewa jest jakąś materialistyczką trochę. Zazwyczaj chyba bardzo lubi materialistyczne rzeczy, to jest chyba dla niej najważniejsze. Ja myślę, że sukces to jest coś, że je, naprawdę jesteś szczęśliwa, bo możesz mieć nie wiadomo jak dużo pieniędzy i możesz być najbardziej nieszczęśliwą osobą na całym świecie.
Okay, give, give me kiss for that.
Mm. Cheers to that, naprawdę.
Nie ma zdrowia, te pieniądze możecie sobie, o, wyrzucić tam do oceanu.
High five!
Zdrowie number one. Number one. Trumna nie ma kieszonek. Zresztą ja chcę być...
I love you, Iza. Zgadzam się.
Zresztą ja chcę być e, spalona, cremation.
Nie, nie, nie. Ja napisałam w swoim trust, w swoim trust napisałam, że zabieram wszystkie torebki, wszystkie buty, całą biżuterię.
Jaka pazerna, pazerna.
Gdzie to zabierasz?
No gdzie? Do, do trumny.
Zwariowałaś chyba!
I co z tym i co potem?
Oddaj to dla biednych kobiet.
Jak o dwunastej w nocy każ, wszyscy wstaną i zaczną się przebierać, to ja też.
Ale ty będziesz trupem!
Ale oni wszyscy też będą trupy.
No bo ona nie chce, żeby jej męża nowa żona ubierała się w to. That's why.
Dla mnie to była trochę głupota, że o, jak umrzesz, to torebki i buty do, do groba weźmiesz z sobą. Jak starsza jestem, to widzę, co jest ważne i co nieważne. Making memories, making relationships, love, getting to know people, to jest ważne.